You cancel plans for me, I cancel ours on you. Say I'll be back early, I don't get in till two. You ask me where I've been, I tell you something vague. Think I messed up again, what can I say? Your mom said that she hates me, thinks I'm fucking lazy. Your friends keep on telling you to leave me cause I'm crazy. I do some shit you can't forgive, but you better get used to it. I'm a bad girlfriend, I'm a bad.
Sorry za takie długie intro, ale wiecie.
You wanna meet my
Powiem wam, co było przed chwilą. Właśnie wygrałam iPhone'a.
and I fuck up your car. You're gonna stay with your heart. Someone in a million, more like in a billion. I don't think it's cheating if I kiss another
Fajnie wygrać iPhone'a X D.
you can't forgive. And you better get used to it. I'm a bad girlfriend, I'm a bad girlfriend. You told me your birthday, I forgot again.
Kamerkę ustawiam, sorka. O, jest dobrze.
I can see you calling.
Dobra, to teraz się zaraz zalogujemy na M S P dwa. Ale, znaczy wejdziemy na M S P dwa, zobaczyć, zrobimy sobie konto, które będzie oczywiście dla was. Dobra, to widzimy się, jak będę już jakby na M S P dwa. Stwierdziłam, że teraz y, y, wam pokażę, że się loguję. Stworzymy sobie nową postać. Kurde.
You cancel plans for me,
To wyłączam inne.
I be back early. I don't get into you ask me where I've been.
A to lagi.
I tell you something vague.
Ale zobaczcie, że M S P wygląda inaczej. A zobaczmy sobie to. Porównajcie sobie to do tej grafiki.
Lazy. Your friends keep
Jaka, jaka jakby perfekcyjna grafika.
you can't forgive. But you better get used to it. I'm a bad girlfriend, I'm a bad girlfriend. You told me your birthday, I forgot again. I'm a bad girlfriend, I'm a bad girlfriend.
No nie, nie, nie pisze się.
Calling, I'm not answering. I'm laughing, but I don't think that you're funny. I'm saying cause you give me all your money. I'm a bad girlfriend, I'm a bad girlfriend.
A to pewnie tu. Musimy się najpierw tu wylogować. Już.
Girlfriend, you make me dinner then
Czy lo- zaloguje nas?
you wanna meet I say another day.
Bo wątpię.
You trust me with your keys, and I fuck up
No jak widzicie, nie chce nas zalogować.
I break your heart.
Dobra, chcę być dziewczyną.
More like in a billion.
Ale M S P dwa jest lepsze, bo są Starcoinsy, jak słyszałam, to są niby Starcoinsy.
And you better get used to it. I'm a bad girlfriend.
O, zmienimy sobie kolor w sumie włosków.
You told me your birthday, I forgot again. I'm a bad girlfriend, I'm a bad girlfriend.
Fioletowy bardzo lubię go.
I'm laughing, but I don't think that you're funny. I'm saying 'cause you give me all your money. I'm a bad
No dobra, niech będzie już taki.
girlfriend.
Ubranie. Wzięłabym to. I za to taki zielonkawy kolorek. O, idealne. Spodnie oczywiście, że dżinsy. Te dżinsy, bo są mega. Nie, spódniczki nie. Te buty. Niech już będą taki random. Uuu, ta torebka. Ciekawe, czy można dwa. Można dwa i to jest fajne. O, oj, sorki, co jakieś powiadomienie, powiadomienie przyszło. Ten filmik, jeśli, przepraszam, jeśli będzie powyżej dwudziestu minut, ale wiecie, to wymaga troszkę poświęcenia dla was. Jestem z was naprawdę dumna. W dwadzieścia ileś godzin, aż pięć subów. Sorry, że się tak jaram, ale na moim starym kanale miałam dwa suby w jakiś miesiąc lub dwa. Poczekajmy. Co sądzisz o naszej grze? Dalej. Mm, dalej. O, jej! O! Gdzie my jesteśmy? Czekaj, stanę sobie. O, tu jesteśmy. Gdzie to się pisze? O, tu. No, szkoda, że nie ma postaci, ale zobaczcie sobie to. O, już jest postać. Można chodzić po tych rzeczach. Uuu.
Wow. To my jesteśmy tutaj V I P-kiem? Zobaczmy. O, no tak, przecież nas zalogowało, tylko postać trzeba sobie zrobić. Uuu, to fajnie, elo, nagrywam. <laughs> Ale super! Nie grałam tak w M S P dwa, ale to jest mega. O, mamy klona. <laughs> Pochodzimy może sobie. O, pójdziemy sobie do V I P klubu. O mega, ale to jest fajne, bo się można... Znaczy, można chodzić do góry i to jest fajne. Widzicie? To jest fajne w M S P dwa. Mówiłam wam, że będziemy nagrywać M S P dwa. Niestety, można powiedzieć, że to... A no właśnie. Niestety, tutaj mam pierwszy level. No ale tak chyba każdy ma. Zero, star... Zero diaksów. No bardzo mi przykro. Wyjdziemy sobie do sklepu. No przecież myślałam, że mnie wylogowało. Jesteśmy wypkiem, to sobie poszalejmy. Uuu, jakie to jest fajne, ale nie. Nie, jednak nie. Nie no, w sumie te mój look, jaki teraz mam, w sumie mi się podoba. Chociaż spodenki na te bym może zmieniła, chociaż może... Może jeszcze, po, może jeszcze nad bluzką się zastanowię. Może wezmę tą bluzkę, też jest ładna. O, weźmiemy taki luczek, może butki sobie znowu zmienimy. Nie, nie. Te, tak, te. Dobra, kupujemy. O, drugi le... I to jest fajne w, w levelach tutaj, że dostaje, nie dostaje się tak jak w innym, na przykład normalnych M S P, normalnym M S P, yy, rzeczy, tylko le, yy, ten, pieniądze. A pieniądze, no wiecie, potrzebne są na naszym M S P. Chociaż włoski bym zmieniła. To są chyba włosy. A nie, to są włosy. Sorki, że tak nie, nie przebijam. Uuu, jakie te są ładniusie. Te też są ładne, ale mnie nie stać. Te też są ładne, ale sześć diaksów! O, też też mogę. No niestety nie ma tanich włosków.
Mm. O nie! O nie, i co mi moje ciuszki? Ale oficjalnie polecam wam M S P dwa Beta! Polecam wam w nią grać, chociaż no nie wiem, czy wy z M S P, normalnego M S P w nią gracie. Wejdziemy sobie. Zobaczymy, jak to tutaj jest. Rozmowy. O, fajne! No fajnie, fajnie. Poczekajcie, no troszkę sobie poczekamy, aż nam się postać załaduje. Chociaż kręci nam się myszka w kółku. O, już. Czy beta? M S P czy beta napisałam. Ja od razu wam powiem, że nie umiem wybrać między tymi dwoma grami. Napiszemy sobie, że na M S P ma, na M S P O R G I L N. Kurde, chyba czuję, że źle napisałam. Alko, pisze coś. Sorki za rękę. Ale animacje, czy będą z mojego M S P, czy nie będą? Nie, to są inne animacje. Nie same. O nie, jak z tego mam teraz wyjść? O, tu jest iksik. Sorcia za rękę. Tak bardzo was przepraszam za rękę. M S P. Gwiazdka.
Chodźmy stąd, bo widzę, że nie jest tu ciekawie. Chodźmy może tam. <laughs> Ale fajne, że to nie chodzi tymi skrótami, tylko idzie tak jakby nie po swojemu. Uuu, jaki ładny. O, ten mi się podoba. Och, nie, o nie, nie można dalej iść. Co jest? A, kliknęłam sklep. A jak się klika szafę? Ja, wa ja ogólnie też, yy, ja was mogę pouczyć, jak się w to gra. Na moim filmiku możecie to zobaczyć. Na tym filmiku zobaczycie. Sorki, że takie te jasne, jasne, trochę ciemne. To było dziwne, ale jak tu tutaj klik... O, przebieralnia. Klikacie sobie przebieralnię, w której ja nie widziałam. Ja szukałam gdzieś, ja szukałam gdzieś tutaj tego. Bo tak jest na M S P. Klika się i wtedy się widzi. Ale to jest bardzo inne. Ale z obsługiwania z, naprawdę wolę M S P dwa. Jest lepszy. I bardzo szkoda, że jak się logujemy, to nie mamy naszych rzeczy. No i to jest fajne, tylko o, załóż. No. No to więc to jest jakby, nie wiem jaki dam tytuł, może jak grać w M S P, gram w M S P dwa. O my g. I dosłownie jak chciałam się zalogować na M S P dwa, to mi weszło, żebym zakręciła kołem i wygrałam iPhone'a, ale się podjarałam, sorki. Ale no, ja mam inny telefon, nie iPhone'a, a jak ja się teraz jaram tym iPhone'em. Dobra. Nagrywam już to czternaście minut, piętnaście w sumie. Bardzo was przepraszam, że tak e, długo nagrywam, że tak gadam. Ale no sorry, sorry. Ale widzę, że nikt tutaj nie pisze. Coś. Hej. Może, a jak ktoś napisze, będę im bardzo wdzięczna. Jak to się robi? Jak się klika na Movie Starta, to co? A, patrzy się na ich pro... To jest mega silne. Sorki za rękę.
Staniemy sobie tu, żeby mogli lepiej widzieć. Beta. Ja to i to. Zaprośmy go do znajomych. Czemu by nie? Podejdźmy do niego. Jaki on ma level? Czwarty, piąty? Ale nie, nie to, że tak, że ten. O, trzeci ma. No, no słabo się tu wbija levelki. Powiem słabo, słabo. Może sobie kupimy coś, y, jakiegoś vipeczka, vipka. Może za czternaście złotych. No to będziemy mieli troszkę diamencików i budki z tego. To ja kliknę tu. Jak to się w ogóle kupujemy? Dobra, to widzimy się jak kupimy. Tylko najpierw muszę zobaczyć, czy ja mogę go kupić. Dobra, mogę go kupić, więc widzimy się jak już kupi-, zakupimy. No. Niby to już kupiłam. Niby, o, i patrzcie. O, o, o. Pakiet srebrny. Można zmienić go. I widzicie, tak się, tak się to robi. Tak się... Ale to jest fajne. Dobra, to klikniemy sobie do sklepu i kupimy jakieś ładniejsze włosy. Przydałoby się coś lepszego. Bo to jest troszkę nubowy look, powiem. Nubowy, nubowy. Niestety mamy tylko sto dziesięć diamencików i jest mi troszkę przykro, że mam taką małą liczbę, piętnaście tysięcy diamencików. Ej, ale fajnie. Ej, wyobraźcie to sobie, że macie piętnaście tysięcy diamentów. Nie, ja chyba wezmę te włoski. Bo na... Ale ta grafika jest o niebo, o niebo lepsza. Nie no, jestem bardziej blondynką. Blondynką. Ale jestem zadowolona, że w końcu zrobili coś lepszego niż to ciągłe, nudne. Znaczy, no nie, nie mówię, że tam to M S P jest. O, ale na tym M S P też są takie, takie ładne. I lepsze kolory.
Dobra, powiedzmy, że to jest taki jeansowy. O, nawet jest jeansowy. Dobra, kupujemy. Może... Ej, jestem ciekawa, czy tu jest drip, jak wejdziemy w czapki. Poszukajmy dripeczka. Omega jest strasznie długi. Oj. Dobra, coś takiego wiosennego może być. Weźmiemy... Weźmiemy to? Czy prędzej już coś takiego? Prędzej to. To ogólnie jest takie żółte. Ale ja wezmę taki. Omygy, jakie drogie, ale ładny luczek będę mieć za to. Już troszkę dużo, dużo diamencików, akcesoria do włosów. Chcę coś sobie dać na głowę, tylko nie wiem co. Korci mnie dać na głowę właśnie taki troszkę wianuszek. Albo weźmiemy... O, to. Tylko podmieniamy oczywiście kolorki. Teraz będę nagrywać te dwie rzeczy, M S P i M S P dwa. Kupujemy jakieś oczywiście inne buty. Ej, sorki, sorki. Te buciki kupujemy. Kup. I już. Mhm, czyli... Aha. I co? Jak tu wbić ten trzeci level? Widzę, że... Dobra. Dla mnie beta jest naprawdę dużo, dużo razy lepsza od normalnego M S P. Normalne M S P jest troszkę już za nudne, ale beta i M S P... Bardziej troszkę wolę tą betę. Dobra. Popiszmy. Jakimi, jakimi znowu kartonami? A ja gdzie? Aha, ja tu. Czekajmy, aż nam się załaduje. Super. Żyje ktoś tu po polsku? I nagrywam. I napiszemy, że nagrywam.
Ja już wiem, dlaczego tutaj nie widać tak. Bo to jest jeszcze beta. Sorki za to. Co? Czy ja kliknęłam swój profil? Naprawdę? O! I to jest fajne, bo pokój można mieć dopiero od trzeciego levelu. O nie, ja wam powiem, o, tak jest jaśniej, no nie? O nie, dobrze, zaraz się widzimy. Strasznie was przepraszam za to, że telefon mi tak upadł. Znaczy no, no. I zobaczcie. Teraz jak go, poprawiłam troszkę laptopa lepiej, no to zobaczcie. Tu jednak nie jest takie białe, bo ja widziałam, że to jest białe wcześniej. Ale tutaj mamy chyba albo najek, nie wiem. Kto da grafa za grafa? Ja jej mogę dać grafa. Mamy ten sam. Okej. Nie wiem, co to było, ale kliknęłam OK. Anonymous. Czekaj, zapytam się ich coś. Jezus Maria, jakie laki! Poprawiam jeszcze chwilkę kamerkę. Dobra, tak jest chyba lepiej. No dobra, to kliknijmy tego X-a. Co jest? Tu się pisze? Nie, a nie. Mamy buga. No nie wiem. No nie wiem, czy kończyć już ten filmik. Ale zobaczcie, jakie M S P ma taką fajną grafikę. Dobra, to... To by było na tyle, więc pa! No dobra, doczekam jeszcze. No dobra, poczekam jeszcze, aż mi się to wszystko odbaguje. No nie, no nic. Więc widzimy się w następnym odcinku. Ciao!
They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know.